Witam, tu Aristejo. Zobaczmy, co po drugiej stronie. Krista. Nagle za twoimi plecami pojawia się Krista. Olafie, nie podoba mi się tu. Wszystko jest mroczne i ponure, przesiąknięte bólem, rozpaczą i śmiercią. Jest też coś jeszcze, coś znajomego. Myślałem, że walkiriom nie obce są śmierć i krew. Gudrida pojawia się obok swojej towarzyszki. Zamknij się, Olafie. Krista ma rację. Jest tu coś dziwnego. Nie potrafię tylko stwierdzić, kto albo co. Co masz na myśli? Kto? Siostry? Kto? Hilda pojawia się tak szybko, że niemal wyskakujesz ze skóry z zaskoczenia. To Regina i ma kłopoty. Nie czujecie, ale wy nie znacie jej tak dobrze jak ja. To bardzo miła dziewczyna. Ale po odwiecznej bitwie z olbrzymami w Dolinie Porywistych Wiatrów stała się trochę dziwna. Twoja siostra jest gdzieś w pobliżu, czyli kolejna walkiria. Tak, Olafie, nazywa się Kamienna Regina i potrzebuje pomocy. Czuję to. Obiecaj mi, obiecaj nam wszystkim. Nie możemy opuścić pustkowi Verlon, dopóki jej nie znajdziemy. Ja miałbym porzucić Walkirię w kłopotach? Nigdy. Aczkolwiek <laughs> zobaczymy, jak to wyjdzie. O, sklepik. Ważki i ciernie. Więc musimy bardzo uważać tutaj. Co to jest? A, skrytka. Dobrze. Węże. W sumie mógłbym zobaczyć, co takiego tu się ukryje. Kasa. A, no to nie warto było. No skrzynka bardziej by mnie interesowała, ale póki co sobie to da... Czy ja widzę sadzonki cierni? O, runka. I to też. Zabierzmy. Potrzebuję 5 dla pewnego alchemika. To chyba wystarczy.
I cóż, wpadamy tutaj. Jakąś kryjówkę tutaj widzę. Coś, coś. Aj, kasa. To nic ciekawego. Oj, było blisko. I teraz tak, runeczka. Tutaj kiedyś był zamek. Przynajmniej pamiętam, że w legendzie był. I mamy ją. Dobrze. Tu, o właśnie, właśnie. Tylko czy ktoś tego pilnuje? Chyba nie. Czy to są sadzonki? Nie. Tu jest. I runka. Chyba nikogo tu nie ma w pobliżu. Jeszcze jedna sadzonka. Świetnie. Takie poniszczone to wszystko. O, kryształ. I tutaj chce ktoś z nami zagadać. O, tu jest coś zakopane. Pustelnik. Hola, stój, gdzie leziesz? Ślepy jesteś. Nie widzisz, że to grządka? Nie dość, że co noc zombie i szkielety rozdeptują mi ogród, to jeszcze żywi się za to wzięli. Synu, chodzisz po grządkach. A niech cię, stój w miejscu i uważaj, po czym depczesz. Spokojnie, nikt ci nie rozdepcze twojej ukochanej grządki. O, to właśnie wybierzmy może opcję pomocy, bo może coś chcieć od nas. O, właśnie, jest. Nagroda, więc jest i zadanie. Kto wie, może mógłbyś pomóc. No dobrze, posłuchaj, nie umarli. Zaczęli mi się nocami szwendać po ogródku. Rozdeptują pomidory, zgniatają ogórki i tak dalej. Nie wiem, co robić. Musisz zrozumieć. Mieszkam tu sam i nie mam innego źródła pożywienia. Jeśli te mroczne czarty nie przestaną, wkrótce umrę z głodu. Jeśli naprawdę chcesz mi pomóc, spróbuj pozbyć się tych nikczemnych nieumarłych. Będę ci ogromnie wdzięczny. Wiking ma zajmować się ogródkiem? Nigdy! Nie, no pomożemy. Znajdę te szkodniki. O, pojawili się. Oddech piekieł. Czy ty coś masz na sprzedaż? A. Dobrze, że runkę podniosłem wcześniej, bo inaczej musiałbym teraz na więcej tych wrogich armii uważać.
Tutaj jest coś fajnego. Tylko czy to nie będzie zbyt ryzyko? O, i runkę widzę. Bierzemy. <gasps> Oj. No to wpadliśmy jak śliwka w kompot. Bardzo mi się to nie podoba. Pułapka troszeczkę mnie uratowała, ale nie za wiele. Co ja mogę tutaj zrobić? Na pewno zimowy taniec. Chociaż ci łucznicy to pewnie tu już zrobią masakrę. O, to akurat się udało. I jeszcze śnieżyca. Nie no, dlaczego? A czy to normalnie nie może... O, może. Może inaczej, tak? Też nie. Nie, no to jednak po pająkach pojedziemy. I cóż... Najlepiej byłoby się nawet nie zbliżać. Ale jedno pole trzeba będzie podejść. Bo wtedy chyba nie jest złamana ta... O, właśnie, właśnie. Bijemy. Tylko że oni też pewnie już teraz nie mają złamanej. Dodatkowy ruch. Przekażemy. I cóż, czekamy. Aha. No dobra. Masakrujemy. Wow, spore te obrażenia zostały zadane. To ich powstrzyma i zabije nawet. A one może wpadną tu. O, i to by było nawet. Może dwie pułapki? Nie no, w ogóle to już jest 12 szału. Pułapka tu. To no... A może... Pomyślmy. Tak, razem z paladynami. Chociaż wolałbym tutaj bić. Pomyślmy, pomyślmy. Na pewno pułapka. Tak. Tutaj. Chyba że nie. Trochę many mało. Dobra, niech będzie pułapka. Teraz, żeby to wszystko razem objąć śnieżycą. No i to się właśnie nie uda.
To tylko pająki bym chciał objąć. Co też takie proste nie jest, ale... O! Nie no, jak się tym steruje, bo to jest jakaś masakra. Tak trzeba będzie to zrobić. Wow! Jestem pod ogromnym wrażeniem. 15. To... No niech będzie. Teraz jeszcze gdyby trafić w tych i to tak potężnie. Oni by w pułapkę raz, później może jeszcze w drugą, którą tutaj położyłbym. I nie ma strat własnych. Póki co. Trzymajcie kciuki. Podejść tutaj na wabika. Tylko, aha, oni już nic tutaj nie zrobią wielkiego. Możemy podejść. Pięknie. Pięknie. O! I nie ma strat, prawda? No ale troszkę ranni zostali i... Klątwa zmniejsza morale celu. No ale to nie jest jakaś wielka siła. Można by było zabić raz i... O, właśnie, właśnie, właśnie. Czyli tak. Tu. Jeszcze dla pewności może... Może jednak szał. Znaczy chodzi o to, że potrzebuję zużywać szał. I dobijamy. Ale to była straszna bitwa. Przecież ja tu miałem... Jeny. Zobaczcie te siły. No, nagroda naprawdę jest malutka. Ale bierzemy to i w nogi. Nie, to ja chyba nie będę ich tutaj wywabiał. To jest zbyt ryzykowne. Ja nie mam nerwów do tego. <laughs> Runkę i w nogi. O, śnieżne pajączki. A, tu chyba kiedyś był most. Aha. Akurat będę ze smokami walczył. Tutaj. Kryjówka napastników. Nie, to może być pułapka. Tym razem tutaj nie zajrzymy. O, statek i drugi statek. Pewnie. Czy to nie będzie coś związane z questem, którego nie dostałem? No nic, dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym obejrzymy statek, pogadamy może tutaj i przeszukamy najbliższą okolicę.